Historia romansu Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego jest już znana w całej Polsce. Spotkali się w pracy, ale przez długi czas utrzymywali w tajemnicy prawdziwy charakter swojej relacji. Ich związek wyszedł na jaw za sprawą byłej żony prezentera w październiku 2022 roku, podczas 40 urodzin Cichopek, które aktorka obchodziła w Izraelu w towarzystwie nowego partnera. Od tego momentu zakochani nie wahają się pokazywać wspólnych zdjęć i pojawiają się razem na imprezach branżowych. Jednak ich uczucie wyraźnie irytuje ich byłych partnerów. Marcin Hakiel regularnie porusza kwestię Kasi, a Paulina Smaszcz przyzwyczaiła czytelników do oskarżeń pod adresem Macieja, jak i jego partnerki. Konflikt medialny osiągnął rangę skandalu, ale prowadzący program Pytanie na śniadanie nie zamierzają biernie przyglądać się sytuacji i postanowili powstrzymać lawinę oskarżeń medialnych, jakie regularnie wysyła do nich Paulina. Tygodnik Na Żywo informuje, że Katarzyna i Maciej zwrócili się o pomoc prawną i wnieśli sprawę o zniesławienie do sądu. Początkowo Smaszcz bagatelizowała sprawę i wyśmiewała Kasię na Instagramie, ale wszystko wskazuje na to, że obie panie niebawem spotkają się w sądzie. Paulina Smaszcz od ponad roku atakuje Kurzajewskiego i Cichopek za pośrednictwem mediów społecznościowych. Była żona dziennikarza uważa, że została skrzywdzona, jednak jej wpisy na temat nowego związku swojego byłego męża z Katarzyną Cichopek już nie bawią internautów. Mimo to, celebrytka nie przejmuje się opiniami i regularnie publikuje kontrowersyjne wpisy. Szczególnie zirytowała ją niedawna wycieczka jej byłego męża z Cichopek do miejsca, które wcześniej była ich wspólnym miejscem wypoczynku. Brak wstydu, brak mózgu, czy brak klasy. Konkubiny jeżdżą na wakacje z obecnymi facetami, w miejsca, gdzie on spędzał przez wiele lat wakacje ze swoją rodziną, swoimi dziećmi, gdzie deklarował miłość, wierność i oddanie na zawsze. To trend, czy wzorce? Obecnie pani Kasia z Maciejem spędzają wakacje na wyspie Leros, gdzie przez 15 lat całą rodziną spędzaliśmy wakacje, napisała w mediach społecznościowych. Po tej wypowiedzi, granica dobrego smaku została przekroczona. Cichopek nie zamierzała dłużej ignorować działań Smaszcz. Skontaktowała się z prawnikiem, który podjął odpowiednie kroki prawne, aby zakończyć instagramowe szaleństwo jej byłej rywalki. Paulina Smaszcz zignorowała pozew, pokazała pismo procesowe w internecie i upubliczniła listę świadków. Po ostatnich wypowiedziach Smaszcz, doszło do kolejnych pozwów, tym razem dotyczących naruszenia dóbr osobistych.
50-letnia celebritka zdała sobie sprawę, że jej działania mogą mieć konsekwencje. Jak donosi tabloid Na żywo, Smaszcz, przerażona perspektywą procesu, zwróciła się do sądu z wnioskiem o mediację z Katarzyną Cichopek. Jednakże pełnomocnik aktorki stanowczo odrzucił tę propozycję. Paulina nie może liczyć na polubowne rozwiązanie konfliktu, który sama wywołała. Była żona Maćka zbyt wiele razy publicznie obrzucała Kasię błotem, aby mogła teraz oczekiwać ugody. Kasia jest zdecydowana czekać na dzień, kiedy sąd stwierdzi, że jej dobre imię zostało trwale naruszone, mówi przyjaciółka Cichopek w rozmowie z Na żywo. W tym samym wydaniu tygodnika czytamy, że prawnicy gwiazdy serialu M jak Miłość domagają się od Pauliny Smaszcz nie tylko przeprosin, ale również zadośćuczynienia za wyrządzone szkody. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.